Ale fajnie. Sznita z masłem. Żartuję, to będzie tost. Toast, toast dla mnie, bo robię tosty. Co jest? Czemu mi to nie chce wyskoczyć? No nie, no toster nowy już mi się spierdolił. To jest, zaraz tam widelcem posznupia. Co? O kurwa!
Ja pierdolę. Zaś się ten żółty bęcwał wydurnia. Te. Wszystko w porządku? Żyjesz? Kurwa mać. Ja pierdolę. Wszystko rozpierdolone.
O.
Co to za kurwa murzyn? Oddawaj sąsiada!
Po, w porządku, mój żołądku. Znowu kuchnia się rozpierdzieliła cała, ujebane. No.
Farbą czy nie wiem czym, czymś ty to tak upierdolił wszystko.
A wsadziłem widelec w toster.
Ja pierdolę, co ty kurwa kopalnię se tutaj zrobiłeś czy co? Hopie.
A ty co, kurwa, masz downa? Nie potrafisz dopasować elementu do tego, do otworu? Ale spoko, ja mam pomysł na takie coś. Posuń się, patrz jak to, jak się cheatuje.
Weź tą piłę ode mnie.
Jak się oszukuje życie. To jest lifehack, patrz. Jak na następny raz nie będziesz umiał, to trzeba drzwi po prostu wyciąć, downie.
Oho.
<laughs> Nie no, nie będę dzieci obrażał, bo to tak nie wypada.
Dobra.
Ty to jesteś po prostu cieć.
A ty śmieć.
Okej, to chodź, te śmieci powynosimy i zrobimy u mnie remont.
Dobra.
Nie no, sąsiad, tak naprawdę to byłem głodny, a chciałem sobie w czymś posznupać.
No i chyba se posznupałeś nie w tej dziurze co trzeba.
No tak wyszło, no zdarza się.
A to gdzie w końcu sznupałeś? Bo tak w sumie to nie wiem.
No w tosterze.
Co?
Zgwałciłem toster. Jak będziesz duży, to też tak zrobisz.
Aha. Dobra.
Biała farba, trochę taśmy, pędzle, wałki.
Dobra, czas się brać do roboty.
I klękaj mi sąsiad do pałki.
O ciul. Co się kurwa nastawiasz?
Ła, to...
Jakbyś się nie nastawiał, to byś nie dostał w kichol.
Jak ty się na nastawisz, to jak ja ci bułę sprzedam, to farba ci pójdzie z nosa i będzie tutaj biało-czerwono.
Dobra, zamknij dupę.
Ciulu, kapiesz na podłogę.
Patrz, jakie zajebiste graffiti.
Z pędzla ci kapie.
Co?
No popatrz się, z pędzla ci kapie, świntuchu.
O kurwa.
Zobacz, coś ty za srakę mi zrobił, zacieki.
Taką żeś kurwa farbę kupił, ty chuju głupi.
To jest pewnie twoja, tyś jest Żyd, żeś kurwa pewnie rozcieńczył to z wodą. No, taki żeś wałek przyniósł, nawet do kibla nie wejdzie. Jak ja to pomaluję?
Przecież to jest twój wałek.
Wałek to wciskała ci twoja stara, jak ci mówiła, że cię kocha.
Co?
Dobra, ja mam patenty, patrz. Teraz to pomalujemy. Czemu ja się urodził kurduplem?
Dobra, ja to po swojemu pomaluję.
Sąsiad. O.
Masz. Będzie ci wygodniej.
E, no i takie coś to ja rozumiem. Taka przedłużka. To działa, a, aż się chce, aż się chce pracować.
No.
Weź mi coś tu zaśpiewaj.
Świetnie nam idzie.
Zaśpiewaj coś.
No co ja mam zaśpiewać?
Nie wiem, jakieś la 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 albo coś.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem.
Przyjechali żołnierze Bentleyem. O!
To chyba do ryzyka.
No.
Bezdomni.
No i powiedz mi, podoba ci się to? Bo mi za chuj.
No tak w sumie no to nie wiem, no. Tak właściwie to do dupy.
Kom- kompletnie nie w moje gusta. Ale zaraz coś wymyślimy. Dawaj, daj no taśma.
A może jakbyśmy się zjarali, to by lepiej nam wyszło.
Twoje ostatnie jaranie nie pamiętasz, jak się skończyło? Wyszedłeś na rynek w naszej pięknej wsi, goły całkowicie. Podeszłeś do drzewka, urwałeś gałązkę i wsadza- wsadzałeś sobie w pupę.
Co?
No właśnie, ja to pamiętam, ja nawet mam film z tego. A teraz postrzelajmy! Uwaga, leci bombardiero! Co jest?
To skończyły ci się naboje?
Ammo się skończyło.
To trzeba zrobić nowe.
Chyba ja, no dawaj, to napierdzielomy.
Tak się kurwa maluje, a nie będziemy jakimiś się tam pędzlami jebać.
No właśnie, wystarczy, że tyś jest pędzel.
No.
I no trochę ta podłoga mi przeszkadza, bo jest upierdzielona, ale, ale ta...
No to też ją kurwa pomalujmy.
Nie no co ty, w białym sześcianie to ja nie chcę żyć, w dupie to mam.
Czemu? Ty.
Ty, ale sąsiad, wiesz jakiego fajnego paluszka masz?
Patrz co żeś zrobił z oknem.
Uuu, jak my to wytniemy teraz?
No normalnie.
Co ty mi tu już szmyrosz nożem?
Kurde. Wiem!
Co? Co ty kombinujesz?
Gówno.
No to <laughs> zjedz je równo, klasyk.
No jak to co? No to mamy tutaj.
Kurwa diaksem? Czy tyś jest mądry? Oła, prosto w oczy.
Wyszlifujemy to. Pięknie.
No toś kurwa zrobił. Jesus kur... Zobacz, jak moje okna wyglądają.
Zajebiście. Dobra, tu jeszcze tylko wydubię to.
Co ty robisz tym majzlem? No i...
Dobra. O! Kurwa!
Ty, sąsiad. Chyba żarówkę ci rozpierdoliłem.
Spoko, spoko. To ty jak zwykle żeś się popisał. Dobra. Grunt, że miałem, miałem szybę.
Ty!
Co?
No patrz na tą podłogę.
A co ci mówiłem? Chyba z pięć razy powtarzałem, żebyś mi zacieków nie porobił.
Ale ty to sam se zrobiłeś.
A ja mam pomysł, zaraz to naprawię. Ja postanowiłem się nie złościć z tego powodu. W końcu mój ukochany sąsiad pomaga mi w remoncie. O, wytniemy jeszcze drzwi, bo po co mi tutaj do tego? Tu wstawimy szafa. Szafie też obrobię dupę. No i git. Tu się przywierci. Bój się sąsiad śmierci. Bo ci pindol śmierdzi.
Ty normalnie za nie mówiłem. Nie wiem, co mam ci powiedzieć.
No bo ty nigdy nie umiałeś mówić. Otwa- otwarłeś chociaż raz z tej plastelinowej głowy, kurwa, gębę?
Zamknij ryj.
Bo ja nie pamiętam.
Sorry za żarówkę.
Ty, prąd mi spięcie żeś zrobił. Dobra, wy... O, oj, chuj. Nie działo.
O kurde! No i co zrobiłeś?
Nie wiem, ale to pewnie ty żeś coś mi spierdolił. No tak. O! Ale tosty się przynajmniej zrobiły. Nie mam gdzie spać, ale będzie co jeść.